Siema, siema, tutaj Torii. Dzisiaj dowiecie się o mnie trochę więcej. Mianowicie powiem wam dziesięć rzeczy, których o mnie nie wiedzieliście. Myślę, że niektóre z nich będą ciekawe, niektóre będą śmieszne, a niektóre dziwne. <laughs> Dlatego oglądajcie do końca, bo na pewno was zaskoczą. Możemy umówić się tak, że jak wbijemy tutaj dwa tysiące łapek w górę, to nagram drugą część takiego odcinka, tylko bardziej z hardkorowymi rzeczami. Więc dawajcie mordeczki, kto może lajkuje. Oprócz tego też polecam zostawić subika na moim kanale, żeby być na bieżąco z filmami. Ogólnie będę naprawdę bardzo wdzięczny, jak zostawicie tego subika. W komentarzu możecie też napisać jakąś ciekawostkę o sobie. Jestem ciekaw, co wymyślicie, <laughs> postaram się przypiąć serducho. A teraz już nie przedłużam tego wstępu, no i lecimy do pierwszej rzeczy. Jak miałem gdzieś dwa lata, to przebudziłem się w nocy i chciałem iść do toalety. Ale jak wstałem, przede mną było krzesło. I mały ja pomyślałem sobie, że na nie wejdę. Nie pytajcie, czemu wpadłem na taki genialny pomysł, po prostu no, to mi przyszło do głowy. No i niestety zleciałem razem z tym krzesłem na podłogę, bo było ogólnie ciemno i nic nie widziałem. No i upadłem tak, że rozciąłem sobie łuk brwiowy. Ten dzieciak na tym zdjęciu to nie jestem ja, ale u mnie wyglądało to podobnie. Znaczy, no od razu po wypadku wyglądało to dużo gorzej, bo było dużo krwi i rodzice byli przerażeni, ale później jak już wszystko się, yy, wiecie, przyłożyło chusteczki, krew już zanikła, no to było dużo lepiej i wyglądało to podobnie tak jak u tego dzieciaka. W przedszkolu byłem jednym z najniegrzeczniejszych dzieci, serio, co chwilę dostawałem jakieś uwagi, co chwilę komuś dokuczałem. Pamiętam, że za złe zachowanie dostawało się wtedy takie smutne buźki, takie naklejki i miałem ich naprawdę sporą kolekcję. Generalnie to zachowywałem się tak chyba dlatego, żeby popisać się przed innymi, no bo w domu byłem grzecznym chłopcem i było zupełnie na odwrót. <laughs> Mój pierwszy kanał na YouTubie założyłem niecałe sześć lat temu i nagrywałem na nim Minecrafta. Z tym, że robiłem to bardzo amatorsko i nie miałem w ogóle mutacji, ale mimo to świetnie się przy tym bawiłem i prawie udało mi się wbić tysiąc subskrypcji na pierwszym kanale. Bardzo lubię sport, interesuję się praktycznie wszystkim, jeśli chodzi właśnie o niego, ale tak najbardziej to chyba M M A, gdzie regularnie oglądam każdą edycję K S W czy Fame M M A. Oprócz tego uwielbiam tak samo Formułę jeden, yy, zwłaszcza w tym sezonie jest ciekawa rywalizacja i dzieje się tam mega rzeczy. W zimę uwielbiam też skoki narciarskie, gdzie zawsze kibicuję Polakom. No ogólnie bardzo lubię sporty i oglądam ich dużo. Nienawidzę gazowanych napojów. Jedyne co gazowanego piłem to Piccolo na różnych urodzinach, a tak to w ogóle się za to nie brałem. Bo nie dość, że jest to niezdrowe, to jeszcze totalnie mi nie smakuje. Serio, wiem, że to może być dla was dziwne, ale ja w życiu kolę piłem tylko raz. I to na spróbowanie, no i nie zasmakowała mi. Znaczy może gdyby była rozgazowana to okej, ale przez ten gaz totalnie nic gazowanego mi nie smakuje. A najczęściej piję po prostu zwykłą wodę. Gdy dostałem trzeciego strajka na YouTubie, to przez pierwsze dni po tym incydencie dosłownie nie mogłem spać. Totalnie nie umiałem zasnąć, ciągle o tym myślałem i bardzo się przejmowałem, gdyż mój kanał jest dla mnie mega ważny. A widziałem, że te strajki nie są słuszne. No był to dla mnie mega ciężki okres, ale też wiele mnie nauczył. Poznałem się też wtedy, kto mnie wspiera, też w tych gorszych chwilach, a nie tylko wtedy, jak jest dobrze, no i tym podobne. Cieszę się, że już wszystko jest dobrze i w sumie nie ma co do tego wracać.
Jestem mega fanem aquaparków i zjeżdżalni wodnych, uwielbiam je. E, ogólnie czuję mega frajdę i zabawę, jak z nich zjeżdżam, byłem już w wielu różnych aquaparkach i to w Polsce, i za granicą i na pewno dalej będę jeździł w nowe takie miejsca. Pierwszy youtuber, którego oglądałem, jak byłem mały, to J J Joker, nagrywał on Minecrafta i w sumie wiele osób się na nim wychowało. E, jak jest tutaj ktoś, kto go pamięta i też oglądał, to dajcie znać w komentarzu. E, no i był jeszcze taki jeden youtuber, którego w sumie oglądam do dziś, czyli P L K Da mian. P L K D M, na pewno go też kojarzycie. E, już w dwa tysiące jedenastym roku oglądałem u niego FIFA i mega się tym jarałem, bo Da mian serio robi kozackie filmy. Uwielbiam jeść żelki, serio, ogólnie mega lubię słodycze, a żelki to już w ogóle mógłbym jeść codziennie, ale mimo to staram się je ograniczać, bo wiem, że są niezdrowe. Lecz czasem ciężko się oprzeć, <laughs> najczęściej właśnie jem albo śmiejżelki, albo Haribo. Swoje pierwsze filmiki nagrywałem na starym laptopie, którego trzeba było opierać o ścianę, żeby się nie wywrócił. Był on bardzo słaby w Minecrafcie przy nagrywaniu, miał ledwo trzydzieści F P S-ów i strasznie lagował. Mimo to nagrywałem dalej i sprawiało mi to sporą przyjemność. No i to wszystkie ciekawostki na dziś. Jak wbijemy pod tym filmem dwa tysiące lajkaczy, to nagram drugą część tego filmu, ale z bardziej hardkorowymi rzeczami, więc no, to zależy od was. Polecam też subskrybować mój kanał, jak jeszcze tego nie robicie. Wbijajcie na moje wszystkie social media, do których linki macie w opisie, czyli na przykład na Instagrama Toriety, gdzie dzieje się bardzo dużo i jestem aktywny, możecie też mnie tam właśnie zaobserwować. Wpadajcie też na mojego Facebooka, Torii Kontakt, wysłajcie mi tam zaproszenia do znajomych i piszcie czasem, postaram się odpowiadać. No i do wszystkiego jak coś, linki macie podane w opisie. A teraz będę się już z wami żegnał, dziękuję każdemu za wytrwanie do tego momentu, naprawdę mega doceniam, trzymajcie się, siemanko!